Siemanko, z tej strony Malina. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować taki malutki poradnik na temat takie podstawy zombie ogólnie w Black Ops 2, Black Ops 1, no i też Call of Duty 5. Ale dzisiaj zajmiemy się Call of Duty Black Ops 2, dokładnie podstawami zombie, o co tam biega ogólnie i takie rzeczy. Znaczy pewnie większość ludzi już to wie, no ale tak jak mówiłem w komentarzu dla Rocka i Roya pod ich filmikiem, nagrywam właśnie to z dedykacją dla nich. No czyli tak, jak pamiętam, widzieliście tam na filmiku, moglibyście zauważyć tam u Rocka i Roya, oni grali naprzeciwko sobie i nie mogli się reanimować. Się zastanawiali dlaczego, no to już wam to wyjaśniam. Ponieważ grali przeciwko sobie, grali grę tak zwaną grief, czyli żałoba to się nazywa. No, możemy sobie wybrać właśnie tam żałobę albo, widzicie, to jest żałoba, czyli jest przeciwko sobie jesteśmy, a tu jest przetrwanie, czyli gramy takie prawdziwego kopa, jesteśmy ze sobą i próbujemy wytrwać jak najwięcej. Czyli tak, pokażę wam dzisiaj oczywiście tryb solo. Dajmy sobie na to na przykład Nuketown, czy ten, właśnie nie wiem, się zastanawiam. Dobra, zagrajmy sobie tą mapkę, co mają wszyscy. I to jest chyba najlepsza, ta środkowa jest najlepsza z tych czterech mapek, znaczy tej jeszcze nie grałem. Tu jest z tej kampanii, ale zajmiemy się dzisiaj tą town. Dobra. Jak chcecie, żeby do rankingu wam weszły te wszystkie wyniki, które zdobyliście, to musicie grać publiczny, a nie standardowy, bo jak gracie niestandardowy, to możecie sobie zacząć tam od 20 rundy i to się jakoś tam nie liczy do rankingu. No ale dobra. Przechodząc do meritum. Dobra, gramy początek. Fajna melodyjka na początku. Dobra, jedziemy. Dobra. No jesteśmy tutaj na samym początku. Takie będę od czasu do czasu sypał takimi malutkimi poradami, takimi tipami właśnie na temat zdobywania punktów i tak dalej. Na początku dobrze jest na pierwszej rundzie, jak chcecie zdobyć dużo punktów i jak najwięcej punktów jak chcecie zdobyć, no to róbcie właśnie tak jak wam mówię. Czyli na początku w te początkowe zombie, no to w pierwszej rundzie dobrze jest strzelić w zombie 4 strzały i dobić go nożem, bo wtedy zyskujemy maksymalną ilość punktów. Możemy, no teraz na przykład ten był podpalony, to zginął na 4, no ale dobra. To są podpalone zombie, a podpalone zombie tam mają mniej życia i wybuchają.
Dobra. Kończymy zombiaka kosą i jak kończymy kosą, to mamy zamiast 50 punktów aż 130, więc opłaca się takie rzeczy robić. Oczywiście na razie nie kupujemy żadnych broni ze ściany, żeby nie tracić niepotrzebnie amunicji, tej punktów, no bo to te broni ze ściany początkowe to i tak są takie lipne, że nie ma co ich kupować. Zaraz wam powiem, co najlepiej zrobić na początku. Dobra, idzie nasz zombie. Dobra. W drugiej rundzie, jak już zostały nam tak średnio dwa magazynki w tym początkowym pistolecie, to tak po jednym magazynku i kosą dobijamy. Później już tam dwie kosy. To trzeba uważać, żeby nie zginąć, tak? Jak się zginie, to zawsze może nas partner podnieść. Jak nie jest przeciwko nam. Dobra. Czekajcie. Jeśli chcecie, to zawsze możecie sobie zostawić ten początkowy pistolet, bo to jest też taka ciekawostka, jak ulepszymy go tutaj za 5000 w Pack-a-Punch, czyli PAP. Jak go ulepszymy, to z niego, z tego najgorszego właśnie pistoleta, uzyskujemy dwa nie automatyczne, co ja mówię, ale dwa granatniki, które są bardzo dobre. Na początku są bardzo dobre, później już może nie są takie fajne, ale są dobre do tak 30 rundy, coś takiego. Tylko trzeba uważać, żeby się nimi nie zabić, bo będzie takie akimbo dwa granatniki. Dobra, czyli tak, pierwszą i najważniejszą rzeczą w zombie do przetrwania jest Juggernaut, czyli perk, który daje nam potrojone życie, czyli zamiast paść na dwa uderzenia od zombie, padamy na, czekajcie, 6, tak, na 6 padamy. Tylko teraz on by mnie uderzył dwa razy i już bym niestety zginął, a tak to jest Juggernaut, czyli z właśnie tym życiem uderzy mnie, dopiero za szóstym razem się położę. Więc to jest coś, dzięki czemu można przetrwać właśnie te wyższe rundy. No, jak widzicie, teraz po dwie kosy, tylko trzeba uważać właśnie jeden hit i się oddalamy. Czekamy, aż nam się zregeneruje życie. Drugi hit, dobra. No to akurat ammo mi się władowało, ale to tam. Dobra, no i tak, pierwsze co robimy, to zdobywamy albo Juggernaut, tutaj jeszcze mam 5 stów mi brakuje, więc albo mogę sobie teraz tym pistoletem dorobić, ale jak komuś nie dropło ammo, to zawsze może sobie kupić tutaj na przykład jakąś broń, ale najlepiej automatyczną. Tu jest jakaś akurat dość tania, 1000 jest automatyczna, nie? No to jak na przykład jakby wam nie dropło ammo tak jak mi, to kupcie sobie taką automatyczną i pozabijajcie nią tyle, aż będziecie mieć 2,5 tysiąca i wtedy otwórzcie drzwi i... Czekajcie, otwórzcie drzwi i sobie kupcie właśnie Juggernaut, bo to jest... Kurde, to jest jednak podstawa ten Juggernaut. Dobra, teraz trochę ich tutaj też muszę postrzelać. Ta town to nie należy do najłatwiejszych map. Ale póki co w światowym rankingu jestem chyba szósty, <laughs> więc nie jest tak źle. Dobra, mam już trochę sianka. Teraz tu trzeba uważać, bo mogą mnie zbloczyć. O właśnie, tutaj są już jakieś typki. Dobra, jest Juggernaut. Teraz jesteśmy o wiele, wiele silniejsi i z tym ogólnie czujemy się bardzo, bardzo pewniej. O wiele, wiele pewniej. Dobra.
Zaraz przejdziemy do głównego wątku co do zombie. A dokładnie do klucza, którym jest tak naprawdę pewna jedna rzecz, dzięki której właśnie no, tak naprawdę możemy powyżej tych 20 rund, w ogóle możemy wszystkie rundy te wyższe normalnie sobie przetrwać. A dokładnie tym kluczem do przetrwania jest train, czyli pociąg tak zwany z angielskiego. Już wam tłumaczę, na czym to polega. Tylko ich tutaj zabiję. Czyli pamiętajcie, train to jest najważniejsza rzecz tak samo, żeby przetrwać już te wyższe rundy. Bo na początku, jak widzicie, oni nie sprintują, więc nie stanowią większego problemu, bo tak naprawdę gówno robią. Ale jak oni zaczynają już wszyscy sprintować i biegać, no to już nie możemy sobie i tak po kolei rozwalać. To już trzeba coś zrobić, a dokładnie wam zaraz powiem co. Znaczy już w sumie powiedziałem, ale zaraz wam pokażę. Dobra, pójdę sobie po jakąś broń, jak już mamy tego Juggernauta. Dobra. Jeszcze raz sobie zalosuję. Jak ktoś chce, zawsze może właśnie sobie zostawić te 5000 na ulepszenie. No to jest akurat syf, to nie biorę. Dobra. Czyli tak, jak zombie zaczynają biegać, no i tu już się zaczyna problem dla niektórych. Jak zombie zaczyna biegać, to gdzieś musimy znaleźć sobie miejsce na mapce, gdzie będziemy trenować, czyli robić kółka, czy tam jakieś szlaczki, przykładowo jakieś ósemki, coś takiego, jak na przykład ja tu zaczynam robić. I jak widzicie, nie strzelam w nich, po prostu pozwalam im biegać i grupuję ich. Jak już będę miał wielką grupę, to wtedy ich dopiero zabijam. Ale jak widzicie, teraz oni jeszcze nie sprintują, to jest dość łatwo. Jak nie sprintują, to na razie jest prosto, nie ma większego problemu, mogę sobie między nimi tutaj o cyk pięknie przechodzić. Trzeba uważać na te ognie w podłodze, bo to jest denerwujące. Jak widzicie, tutaj niektóre zombie jeszcze sobie chodzą, ale to zawsze będą chodzić. W Black Ops 2 jest tak, że część zombie zawsze będzie chodzić. No ale widzicie teraz przykładowo, to jest taki łatwy przykład, no bo one nie biegają tak za bardzo, tylko tak się truchtają, tak? Mam całą grupkę, no w ogóle ich nawet nie strzelałem. Mam ich wszystkich w jednym miejscu zombie. I teraz przykładowo mam jakąś potężną broń typu Ray Gun, czyli blaster. Mógłbym teraz przykładowo, nie wiem, połową magazynka rozwalić całą grupę. Czyli tak, nie dość, że zaoszczędzam amunicję, to jeszcze mam o wiele, wiele, wiele punktów więcej niż normalnie mógłbym zabić, niż normalnie mógłbym zdobyć, zabijając ich po kolei. Jak widzicie, pociski po prostu przebijają się przez całą hordę, nabijając i mnożąc w ten sam sposób sobie punkty. Akurat teraz miałem double points, no ale tak czy siak, to jest zmiana faktu. Więc to jest tak naprawdę klucz. Czyli jak na początku nie kupujcie tych broni typu Olimpia czy coś takiego, czy tam TM14, to raczej tego nie kupujcie, bo to na początku nie ma sensu. Tak jak mówiłem, pistoletem i nożem sobie nabijamy punkty, idziemy kupić Juggernaut i wtedy już mamy pewność, że tak szybko nas nie powalą i wtedy możemy gdzieś już myśleć o broni jakiejś.
Dobra. No insta kill, no to mamy, wiadomo. A, właśnie, jak mamy insta kill, no to jak widzicie, że są pojedyncze zombie, to nie strzelajcie do nich, tylko podejdźcie i władujcie im kosę w łeb, czy tam po prostu włóżcie im kosę. Bo dzięki temu mamy o wiele, wiele więcej punktów niż normalnie byśmy mogli zdobyć. Nawet na tych większych rundach typu 50 i ogólnie, no to cały czas ich ściągamy na raz wtedy z kosy. Jak jest instakill oczywiście. No, oczywiście te ogniste zombie wybuchają, no to... Dobra, koniec instakilla. Dobra. I jeszcze coś. Jest taki perk, już zaraz wam go pokażę, się nazywa Quick Revive. On nam daje to, że... Znaczy tak, jak gramy solo, to on nam daje last standa, takiego z multi, czyli jak padniemy, no to mamy jeszcze jedno życie. Jak widzicie, on kosztuje teraz 5 stów na multi. Przykładowo, jakbym teraz zginął, no to bym się położył na podłogę, zombie by gdzieś uciekło, ja bym wstał po jakichś tam 15 sekundach, tak? I wtedy bym wstał już bez wszystkich perków, wszystkie perki by mi się usunęły, ale broni bym miał. I taki perk możemy kupić 3 razy, za trzecim razem znika, jak gramy solo. A jak gramy multi, to już kosztuje 1500, a nie 500. Ale za to nam daje już co innego, bo tam na multiplayerze zawsze mamy last standa. Dobra, już jestem po małej przerwie. Na czym to ja kurde skończyłem, teraz nie wiem, bo miałem nagły wypadek. Dobra, zabijmy jeszcze ich trochę. Aha, no, na multi dają nam to, że normalnie się kładziemy na podłogę tak czy siak. Znaczy tego nam nie daje, bo zawsze tak jest. Ale daje nam to, że jak my mamy ten perk, jesteśmy w posiadaniu jego, to możemy 2 razy szybciej reanimować swoich towarzyszy. Czyli na przykład jakby taki potencjalny rojo <laughs> zginął, moglibyśmy do niego podejść i zreanimować go 2 razy szybciej. Okej. Dobra, tu już chyba zombiaków nie ma za bardzo. No, następną rzecz, następną rzeczą, aż raczej taki tip mały, no to jest to, że przykładowo chcecie, skończyła wam się amunicja, nie wiem, nie macie jakiegoś perka, musicie coś zrobić, kupić coś, nie macie czasu, bo wszędzie dookoła są zombie. Poczekajcie, pozabijajcie zombie i zostawcie sobie jednego zombiaka, jak widzicie, najlepiej wolnego, a jak nie ma wolnych, to robicie pełzaki, czyli tak, no to akurat już nie będę robił, bo tak czy siak są najwolniejsze, ale pełzak to jest po prostu bez nóg i on też jest najwolniejszym zombiakiem. I mamy teraz spokój z takim zombiakiem, nie będzie on nam robił większego zagrożenia, niech sobie tam chodzi, a my sobie tam otworzymy jakieś drzwi, kupimy jakiś perk, coś tam zrobimy, jakieś amunicje, tak? No to też jest przydatne. No, bo widziałem właśnie jak w ogóle kampania jest też troszeczkę tutaj trudniejsza niż zwykły survival, bo na kampanii tam trzeba składać różne części, szukać ich po mapie, składać, craftować, tak że tak powiem, craftować na tym stoliku w jedne jakieś większe narzędzia i coś tam z nimi robić, na przykład jakieś dźwignie, jakieś coś, jakaś tam super broń.
No więc to są takie podstawowe zasady zombie, czyli pamiętajcie, że kluczem jest zawsze Juggernaut, żeby przetrwać. No i wiadomo to, co jest najważniejsze, czyli train. Czyli zawsze gdzieś na mapie znajduje się takie miejsce, musi być takie miejsce, żeby robić kółka, czy tam jakieś szlaczki i je grupować, tak normalnie robić pociąg, czyli train. Wybierzcie te, które wam pasuje najbardziej, te, które najbardziej wam wydaje się najbezpieczniejsze. No i wtedy możecie startować, żeby robić swoje kółeczka. Ja taką taktyką na przykład w Black Ops 1 doszedłem do 88 rundy na solo. Mam gdzieś nawet screenshot na Steamie moim. Mam screenshot właśnie 88 runda na solo. Ascension właśnie, po prostu biegałem w kółko, zbierałem zombie i ich zabijałem potem. W ogóle to też jest dziwne, że w Black Ops 2 nie ma ani pułapek, ani specjalnej broni, którą byśmy mieli zabijać na raz do końca gry, znaczy do nieskończoności. To też jest dziwne, no ale to już może z następnymi mapami wyjdą te rzeczy do Black Ops 2, ale bardzo mi się podoba Black Ops 2 w ogóle. Zostało ulepszone zombie fajnie. No tu mamy młotek, młotek nam daje to, że wszystkie okienka się zabijają. No jak widzicie na tych początkowych rundach, kiedy oni jeszcze nie sprintują wszyscy, to możemy sobie postrzelać normalnie do nich, nie grupować, możemy sobie pozbierać troszeczkę punktów. I nie ma potrzeby, żeby robić kółka, ale tak na 15, 10 rundzie już plus, no to już możemy sobie zacząć te kółka robić, jak one już większość sprintuje, o tak jak ten. I wtedy właśnie zaczyna się sieczka. Dobra, a teraz jeszcze szybko dozbieram 5 stówek, w sumie więcej niż 5 stówek. Na przykład moim ulubionym miejscem na tej mapie jest tutaj robienie kółek, tutaj w tym barze. Aha, i właśnie, jak będziecie robić jakieś kółka czy coś takiego, a nie w tą stronę, sorki. I przykładowo, robicie sobie kółka i nagle jakiś zombie wam bloczy drogę. Czyli jesteście pewni, że tam nie przejdziecie, to robicie coś takiego, ten mi zblokuje, no to się cofamy i leciutko sobie manewrujemy zombiakami. Przykładowo, tu by były zombie, o Jezus, i bym musiał się cofnąć. I to nic nie robi, to mogą sobie mnie zbloczyć tu, mogą mnie zbloczyć tu, a ja mogę zawsze się obrócić. Mogą być tutaj, ja mogę zawsze pójść tutaj. Można leciutko, jak już dojdziecie do wprawy do manewrowania między tymi zombiakami, no to jest masakra. To będzie mielonka. Dobra, teraz wam pokażę szybko, jak ulepszam te pistolety. Tu trzeba uważać na tą lawę. Jak widzicie, ulepszam teraz najgorszy pistolet w grze i co mam z niego? Granatniki. No, jest sieczka ogólnie z nimi. Ale tak do 30 rundy, no to max chyba mi się wydaje, one są.
Aha, i jak chcecie, na przykład macie dobrą broń, na przykład jakiegoś Rayguna, czyli blastera, i nie macie w niej amunicji, to dopiero wtedy, kiedy nie macie zero amunicji, dopiero wtedy idźcie ją ulepszyć. Traktujcie ulepszenie nie jako o, mam broń, to jeszcze ją ulepszę, żeby była jeszcze lepsza. Nie, nie, tak tego nie traktujcie. Traktujcie ulepszenie jako dopełnienie amunicji. Przykładowo macie pustego blastera i nie macie co z nim zrobić. No to idziecie go ulepszyć i macie full ammo. I wtedy nie musicie się martwić zbytnio o amunicję, bo wiadomo, raz można ulepszyć akurat Rayguna, więc zawsze jest to jedno dopełnienie. Zobaczcie teraz, jaką mielone robią granatniki. Teraz sobie pomarnuję je trochę, bo i tak tutaj nie będę więcej grał. Znaczy ten mecz. Dobra, tu mam jakąś amunicję. No, tak właśnie mówiłem z tym ulepszaniem. No. No i jak sobie robicie przykładowo te kółka, no to strzelajcie krótkimi seriami. Nie, że tak, że idziecie cały czas tyłem i strzelacie i one będą ten, bo zawsze może faktycznie jakiś was zobaczyć. Czyli róbcie krótkie serie, jakieś tam po parę strzałów po jednym magazynku, chwilę pobiegajcie, oni widzicie, że już macie ich wszystkich, znowu postrzelajcie chwilkę ten, tak o tu, postrzelajcie znowu, to jest właśnie dobre. Zawsze trzeba mieć oczy dookoła głowy, to jest ważne. Dobra. W sumie to już większość wam powiedziałem tych takich najważniejszych rzeczy, więc tak myślę, co by wam tu jeszcze powiedzieć. No to chyba wszystko w sumie. No. Jak chcecie właśnie sobie robić punkty, to zawsze możecie automatami. Ja zazwyczaj mam tak, że mam jako broń do zabijania taką główną mam Raygun, a staram się, żeby właśnie zdobyć tego Rayguna, a jako drugą mam LKM-a, czyli jakiś fajny duży karabin maszynowy, lekki karabin maszynowy właśnie, żeby sobie punkty tym narobić jednak, bo jak mamy taką wielką grupę zombie i napierdzielamy ostro z wielkiego takiego KM-a, no to mamy full punktów. Nie musimy wtedy się w ogóle martwić. A i pewnie niektórzy nie wiedzą, co daje taki jeden perk. To od razu o nim wspomnę. Nazywa się Nagrobek, Tombstone. Tu na solo go oczywiście nie ma, ale na multi stoi w tym dokładnie miejscu. I dają to, że jak padniemy, no to, że jak padniemy i ktoś nas nie zreanimuje, po prostu tak padniemy na zawsze, czyli znaczy na zawsze, sorki, że dopiero zrespimy się w następnej rundzie, no to będziemy mieć swoje wszystkie broni i wszystkie perki. To jest właśnie dobre. No, o ile nasi przyjaciele wytrwają, nie? Tu jeszcze parę słów o takiej nowej broni, czyli Galva Kastet. To jest kastet, który ściąga na raz, na jedno uderzenie pięścią zombiaków do 14 rundy. To też taki mały tip co do tego kastetu. No, jak widzicie właśnie, jak na przykład grałem dzisiaj sobie multi, to jeden mój kolega latał sobie tutaj kółeczka, wokół tego grupował sobie tu zombie, później ich zabijał. Jeden latał tutaj kółeczka, ja latałem tam w barze, jeden latał jeszcze tam w budynku, więc Ogólnie wszędzie, dosłownie na każdej mapie musi być gdzieś miejsce do grupowania. Po prostu trzeba je znaleźć i sobie je opatentować. Dobra, jak coś mi jeszcze by się przypomniało, nakręcę drugi odcinek. Jak o czymś zapomniałem, zawsze możecie napisać w komentarzach. Jak widzicie, o, teraz już większość biega. I patrzcie, to jest taki już to może się stać monotonne później, ale jak ktoś uwielbia zabijać zombie, na przykład moją pasją jest zabijanie zombie, więc jak ktoś, to mu się nie znudzi. Przykładowo, widzicie, już tak będą wyglądały te późniejsze rundy. Po prostu biegacie w kółko, macie wszystkich zombie, pach, pach, nie ma nikogo. No i tak robicie grupkę, po 30 zombie tak sobie zbieracie i ich zabijacie. To będzie się powtarzać, to jest taki cykl. To może faktycznie stać monotonne, ale nie dla mnie. Dla mnie to jest nadal fajne. Od Call of Duty 5 po Black Ops 2. No, więc dziękówka za oglądanie. Piszcie w komentarzach, co zrobiłem źle, o czym zapomniałem, czy wam się podobało. Dobra, dziękówka. Dobra, jeszcze takie szybkie, malutkie podsumowanie, czyli najważniejsze rzeczy to Juggernaut, czyli życie powiększone o 3 razy. Quick Revive, jeśli gramy na solo, daje nam jedno życie, a max 3 może nam dać, a na multiplayerze daje szybsze podnoszenie partnerów. No i to, co najważniejsze w całym zombie, czyli klucz do wygrania, a raczej <laughs> do jak najdłuższego przetrwania całego zombie survivalu, czyli najważniejsze są pociągi, trains, czyli wybieranie określonego miejsca na mapie, w którym będziemy biegać szlaczki, kółka, ósemki. No, czyli <laughs> tak zwane wykorzystywanie inteligencji zombie. Dobra, dziękuję za oglądanie. Ocencie film i na razie.